Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Mateusz Oracz i prowadzę przygotowanie do matury z informatyki ukierunkowane na studia informatyczne. Dzisiaj przyjrzymy się temu, jak będzie wyglądała matura z informatyki w 2024 roku. Na początku weźmiemy sobie na tapet porównanie matury 2022, jak one wyglądały, i matury 2023, bo właśnie w tej formule będzie matura w 2024 roku. Zacznijmy sobie od tego, że matura w 2022 roku i wcześniejsze była podzielona na właśnie dwa arkusze. Pierwszy arkusz trwał 60 minut i liczba punktów do uzyskania to było 15 punktów i arkusz drugi trwał 150 minut i 35 punktów do uzyskania. Suma czasu 210 minut, czyli 3,5 godziny. W 2023 roku matura jest już złożona z jednego arkusza i do tego mamy 210 minut na rozwiązanie po prostu wszystkich zadań, czyli zobaczcie, że praktycznie mamy ten sam czas. Natomiast w 2022 roku i wcześniejszych była ta matura podzielona ze względu na to, że pierwsza część była to część teoretyczna, czyli dostawaliście tylko długopis, maturę i rozwiązywaliście zadania. Natomiast druga część była podzielona na pracę przy komputerze, czyli część praktyczną, czyli tam po prostu dostawaliście już dostęp do komputera, długopis, kartkę oczywiście i arkusz, no i kończyliście zadania, po prostu tam była kwestia tego, że ona po prostu jest dużo dłuższa, te zadania są dużo trudniejsze i też większa liczba punktów do uzyskania. W 2023 roku formuła się delikatnie zmieniła, ponieważ ta matura jest jednoczęściowa, czyli teraz nie ma tej przerwy między jednym a drugim arkuszem, bo tam było chyba, nie wiem, 10-15 minut przerwy, nie pamiętam dokładnie, aczkolwiek kwestia tego, że teraz tej przerwy nie ma, czyli tak naprawdę usiadacie do matury, dostajecie komputer, kartkę, długopis i macie 210 minut po prostu na rozwiązanie całego arkusza. Tym samym, jeżeli chodzi właśnie o moje wcześniejsze materiały, jeżeli oglądałeś moje materiały, w których mówię, że matura jest podzielona na dwie części, czyli część teoretyczną i praktyczną, teraz jest po prostu w jednej części, ale zadania się praktycznie nie zmieniają, więc tutaj totalnie bez paniki. Kwestia tego, że po prostu nie ma tej przerwy pomiędzy, dostajecie jeden arkusz, dostajecie od razu 6-7 zadań w jednym arkuszu, a wcześniej było to podzielone na dwa arkusze po 3 zadania. Jak wyglądała matura 2022 i wcześniejsze? Czyli zadanie pierwsze to był algorytm, który tutaj jest opisany w jakiś sposób, czy to przy użyciu pseudokodu, czy to po prostu opisany za pomocą słów, jak on po prostu działa. Następnie musieliście udzielić odpowiedzi na jakieś pytania, po prostu uzupełnić często też tabelę, tak samo jak i napisać czasami pseudokod, bądź napisać po prostu algorytm za pomocą języka programowania, który realizuje daną czynność na kartce, no więc tutaj ta kompilacja była bardzo problematyczna. Jeżeli chodzi o zadanie drugie, tutaj akurat w maturze 2022 mamy pseudokod I ten kod, pseudokod trzeba przeanalizować, jak on po prostu działa, a następnie udzielić w tabelce odpowiedzi na podane pytania. Prosta sprawa, też takie, można powiedzieć, zadanie stricte algorytmiczno-programistyczne. Trzecie zadanie, prawda, fałsz, po dodaniu liczb 1, 3, 2 w systemie czwórkowym oraz liczby 3, 1, 1, 1 w systemie czwórkowym, zapisanych w systemie czwórkowym, obie liczby otrzymamy. No i tu jest pytanie, jaki wynik. I w odpowiedziach mamy odpowiedź w systemie dwójkowym, ósemkowym, szesnastkowym i czwórkowym i musimy udzielić po prostu prawda, fałsz odnośnie tego, czyli tak naprawdę musimy na początku najłatwiejszym schematem moim zawsze jest zamiana tego na dziesiętny, dodanie sobie, a potem przeliczenie na dwójkowy, ósemkowy, szesnastkowy i czwórkowy. Bardzo prosta sprawa. No i udzielałem prawda, fałsz i już. Więc tak naprawdę jeżeli przygotowujesz się do tej matury z informatyki, to zadanie jest dla Ciebie po prostu powinno być proste o każdej porze dnia i nocy, żeby je zrealizować, bo te przeliczenia z jednego systemu na drugi są banalne i my wiele razy też podczas przygotowania to ćwiczyliśmy. No i to tak naprawdę nasze pierwsze 15 punktów, czyli zobaczcie, że tutaj w tej maturze 2022 mamy 15 punktów do uzyskania, dwa zadania algorytmiczno-programistyczne, do tego jeden prawda, fałsz, pytania, odpowiedzi różne. Ja podałem jeden przykład jednego zadania, prawda, fałsz, ale po prostu jest ich parę, zazwyczaj 2, 3, czasami więcej, czasami są one prostsze, trudniejsze, wiadomo, tak żebyście w tych 60 minutach zawsze się po prostu wyrobili z czasem. Lecimy dalej. Arkusz numer 2, czyli poziom rozszerzony, część druga, czyli ta część teoretyczna. Z czego się składało? Czego się składało w 2022 w drugim roku i wcześniejszych? Zadanie pierwsze. Tutaj mamy liczby, mamy plik tekstowy z liczbami, każda liczba jest w oddzielnym wierszu. Następnie taki plik tekstowy musimy wczytać do języka programowania, do jakiegoś kodu. Następnie dla każdej liczby coś wykonać, coś sprawdzić. I tutaj co sprawdzić, to właśnie mamy w zadaniu 4.1, 4.2, 4.3, bo każde zadanie polega na tym, że te liczby się wczytuje i do każdego zadania się po prostu inne dane trzeba sprawdzić. No i wtedy takie wyniki z naszych obliczeń, jak nasz kod to wykona, po prostu musimy udzielić w tym zadaniu i tak samo musimy dołączyć na nasz pseudokod, znaczy, przepraszam, nasz kod już w języku programowania musimy dołączyć jako po prostu plik maturalny do zapisu, żeby oni też mogli sprawdzić, z czego wam te po prostu wyniki wyszły. Zadanie piąte, mamy zadanie piąte o nazwie SOK. I tutaj mamy znowu plik tekstowy soki. Tutaj mamy takie typowe zadanie, jeżeli na użycie arkuszy kalkulacyjnych. Mamy też w nagłówkach, nawet bez czytania całości, w nagłówkach od razu widzę, że to są, mamy tutaj numery zamówień, że w nagłówkach też są nazwy tych tabel i to po prostu wrzucamy do naszego arkusza kalkulacyjnego. Następnie wykonujemy jakieś obliczenia w arkuszu kalkulacyjnym, żeby udzielić odpowiedzi na po prostu przedstawione pytania. Tutaj mamy aż 5 zadań właśnie do tego zadania piątego, 5 podzadań do zadania piątego.
I następnie mamy zadanie szóste, system kontroli dostępu. Ja tutaj też bez czytania całości już wiem, że to są bazy danych. Czemu? Bo mamy w plikach, mamy trzy pliki tekstowe, mamy identyfikatory, w różnych plikach są różne identyfikatory, które się powielają, gdzie musimy po prostu tworzyć relacje między tabelami, też bardzo prosta sprawa. I tym samym zadanie szóste ma aż 4 podpunkty, udzielamy odpowiedzi i koniec. I tak naprawdę tak na tym polegała matura 2022 i wcześniejsze, czyli zobaczmy, że zadań programistyczno-algorytmicznych mieliśmy pierwsze trzy, jeżeli chodzi o tą część pierwszą, następnie jedno w części drugiej, czyli w sumie 4 zadania, jeżeli chodzi o algorytmy i programowanie, i potem bazy danych i arkusz kalkulacyjny. Oczywiście te zadania nie były w ten sposób zawsze pierwsze, z części drugiej było programistyczne, to trzeba było po prostu zrozumieć. Jak już robisz dużo zadań tych maturalnych, to bezproblemowo zrozumiecie też, załapiecie schemat, to jest banał. Później sami patrzycie na maturę, nawet bez czytania całości tekstu, już się domyślacie, co musicie zrobić, czego musicie użyć, czy to będzie arkusze kalkulacyjne, czy bazy danych, bo tego w arkuszach po prostu nigdy nie mówią. Użyj Excela, użyj Accessa, użyj narzędzia, użyj po prostu kodu do realizacji zadania. Tutaj chodzi o to, że matura z informatyki udostępnia wam wszystkie narzędzia, żeby skorzystać z nich, żeby udzielić po prostu odpowiedzi, ale te zadania są na tyle zróżnicowane, na tyle jakby bardzo skierowane na jedną rzecz, czyli na bazy danych, na arkusz kalkulacyjny, czy język programowania, że tym po prostu się najłatwiej rozwiązać te zadania i oni też po prostu przygotowując te zadania zakładają, że będziecie rozwiązywać je za pomocą baz danych, arkuszy kalkulacyjnych, dzięki temu też wyrobicie się bez problemu, jeżeli chodzi o czas realizacji. Weźmy na tapet maturę 2023, zobaczmy, jak to wyglądało w 2023 roku, bo będzie taka sama matura, bardzo zbliżona. W 2024 miały być wielkie zmiany formuły. Okazało się, że wielka zmiana to jest połączenie tych dwóch arkuszy po prostu w jeden i ten arkusz zawiera po prostu zmiksowane zadania z tych dwóch arkuszy pierwszych, więc tam już po prostu jest, nie ma tak, że pierwsze zadanie zawsze jest algorytmiczno-programistyczne, tylko pierwsze zadanie może być też odnośnie baz danych, a drugie może być algorytmiczno-programistyczne, o takie utrudnienie od nich. I druga kwestia to doszły jeszcze bardziej trochę zaawansowane tematy, jeżeli chodzi o SQL-a, które też w przygotowaniu po prostu do matury z informatyki, które prowadzę, też zaktualizowaliśmy już, więc tak naprawdę tyle ze zmian. Więc tym samym bezproblemowo możesz się uczyć z matur wcześniejszych. Do tej matury 2024 możesz przerabiać od matury 2010 spokojnie do matury 2023. Wszystkie matury jak przerobisz, to i wszystkie zadania będziesz umieć perfekcyjnie robić, to też na pewno osiągniesz bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o tą maturę 2024. I takie mieliśmy zmiany tych formuł. Przejdźmy sobie teraz do analizy matury 2023. Przejdźmy zadanie po zadaniu, zobaczmy, co tam po prostu było. I matura 23, zobaczmy, z czego się składała. Pierwsze zadanie, mamy tutaj typowe zadanie algorytmiczne, typowe zadanie na analizę algorytmu i na napisanie kawałka kodu. Mamy tutaj pierwsze zadanie, biblioteczka Adama. Na pierwszej stronie widzimy po prostu całość zadania, cały opis zadania łącznie z przykładami. Mamy tutaj całe wyjaśnienie, jak dany algorytm działa. No i następnie w zadaniu pierwszym 1.1 za 2 punkty musimy odpowiedzieć na dane pytanie. Podaj zawartość biblioteczki po wstawieniu do niej kolejno książek o numerach takim, takim, takim i po prostu wypełniamy, przechodzimy po tym algorytmie jeszcze raz i po prostu wypełniamy tabelkę. O, to tyle. Zadanie numer 1, 2. Kolejne, mamy uzupełnić tabelkę, znowu wpisujemy już trochę dla innych kombinacji, po prostu wpisujemy kolejne wartości. Minimalną liczbę półek wpisujemy, maksymalną liczbę półek, no i tyle. Tak naprawdę wystarczy wgłębić zadanie, jeżeli ktoś to algorytmiczne, programistyczne myślenie nie ma z tym żadnego problemu, to takie zadanko po prostu powinien rozwiązać bez żadnego wątpienia. I zadanie 1.3, tutaj dodali jeszcze kolegę Adama, który ogląda biblioteczkę i stwierdził, że coś tam, coś tam, coś tam. Nie będziemy teraz bardzo w to wnikać, aczkolwiek mamy tutaj dodatkowy pseudokod. No i znowu musimy udzielić odpowiedzi na pytania odnośnie tej innej biblioteczki, innych założeń biblioteczki, to jest zadanie 1.3. I za te zadania uzyskujecie w sumie 7 punktów, więc tym samym uzyskujecie 14% na maturze. Za te zadania już pierwsze programistyczno-algorytmiczne, tutaj nie musicie żadnego kodu pisać, po prostu musicie przeanalizować algorytm i sobie potem przejść. Zadanie drugie, liczby binarne. Zadanie drugie, liczby binarne. Jak zobaczyłem to pierwszy raz, gdy zobaczyłem właśnie zadania po maturze 2023, od razu się uśmiechnąłem, ponieważ zadanie o nazwie liczby binarne pojawiło się wiele razy. Mianowicie pojawiło się w 2015 roku i było praktycznie bardzo, bardzo podobne. Dlatego ja zalecam po prostu, żeby sobie robić też poprzednie matury, nie zważać na to, że była to matura, która była 8 lat temu. To jest niezwykle ważne, żeby po prostu przerabiać sobie wszystkie możliwe zadania. Porównajmy sobie tak na szybko. Mamy w drugim zadaniu 2023 roku mamy po prostu liczby binarne, czyli takie liczby, które się składają z zer i jedynek i następnie mówię tutaj o tym, że mamy bloki składające się z samych jedynek, potem są same zera i potem są same jedynki i tak dalej, i tak dalej. I w zadaniu w czwartym 2015 roku o nazwie słowa binarne, w pliku słowa TXT zapisano 1000 słów i tak dalej, i tak dalej. I mamy dokładnie ten sam schemat, więc jeżeli ktoś zrobił to zadanie 2015 roku dobrze i pamięta to zadanie, bo ja dosłownie jak zobaczyłem to zadanie, to od razu mi się zaświeciło, ok, to było. Więc tak naprawdę pytania do tego zadania były bardzo, bardzo podobne, dlatego zalecam powtarzanie też poprzednich matur.
Zadanie 2.1, napisz w pseudokodzie lub w danym języku programowania jakiś algorytm, który coś policzy, znowu nie będziemy bardzo wnikać w to. I wtedy ten algorytm powinniśmy zapisać na kartce, czyli możemy sobie użyć komputera, możemy sobie wczytać nawet te dane, możemy sobie wczytać te dane i napisać sobie kod za pomocą języka programowania na komputerze, następnie przepisujemy sobie algorytm na kartkę, czyli nasz kod, który to realizuje i koniec, czyli tu jest to ułatwienie, że możemy sobie użyć komputera i to sprawdzić, bo wcześniej nie było takiej po prostu możliwości. I tutaj w zadaniu 2.1 też uwaga, chciałem coś przeczytać, bo tego wcześniej to różnie to było opisywane, czyli fakt tego, że jak możemy napisać ten kod, czego możemy użyć, czego nie możemy użyć. I tutaj też jest kwestia zawsze taka, że wszyscy mówią, że Python ma dużo ułatwień, dużo skrótów, dużo takich rzeczy, dzięki którym możemy przyspieszyć realizację zadań, bo mamy funkcje gotowe, które nam realizują dane kwestie. I uwaga, mamy tutaj taki zapis w zadaniu 2.1. W zapisie algorytmu możesz korzystać tylko z instrukcji sterujących, operatorów arytmetycznych dodawania, odejmowania, mnożenia, dzielenia, dzielenia całkowitego i reszty z dzielenia, operatorów logicznych, porównań, instrukcji przypisania lub samodzielnie napisanych funkcji i procedur wykorzystujących powyższe operacje. Zabronione jest używanie funkcji wbudowanych oraz operatorów innych niż wymienione, dostępnych w językach programowania, w tym zwłaszcza funkcji zamiany między systemami pozycyjnymi i konwersji między typami danych. Dlatego właśnie moim podejściem do nauki, zarówno w C++, jak i w Pythonie, jeżeli chodzi o te języki, jest to, żeby was nauczyć algorytmicznego myślenia, żeby was nauczyć, jak to zrobić ręcznie, jak to zrobić bez dodatkowych superfunkcji, które nam to realizują, bo na maturze matura sprawdza to, jak napiszecie, jak wymyślicie algorytm, a nie jakie funkcje znacie na pamięć, że są dostępne w języku programowania. Bo wiele osób mówi, że w Python ma dużo więcej ich, okej, może ma, ale to są takie funkcje, które się zazwyczaj pisze, jeżeli ktoś rozumie, o co chodzi, to się pisze w paręnaście, parędziesiąt sekund, więc to nie jest żaden problem, czy w C++ zdajecie, czy w Pythonie. I zobaczcie, że w tym zadaniu, dokładnie w tym zadaniu, ważne jest to, żeby to zrobić ręcznie, żeby umieć zrobić zamianę systemów liczbowych ręcznie, a nie tylko używać funkcji wbudowanych i koniec. Więc tutaj moje podejście, uczymy się ręcznie, jeżeli chodzi o maturę z informatyki, wszystkie zamiany, wszystko co można, żeby sobie samemu pisać algorytmy, czyli najłatwiej, jak ja zawsze pokazuję na tablicy, rozpisuję dany algorytm, krok po kroku jak działa na tablicy, żebyście zrozumieli jak on wygląda i potem przenoszę każdy krok po prostu do kodu, żeby też zobaczyć każdy krok, skąd się wziął, skąd dana rzecz wynika. I tak samo właśnie tutaj później już bierzecie ten algorytm, analizujecie go, umiecie go zrobić ręcznie w głowie i potem robicie o to chodzi, żeby go z głowy, czy tam z zapisów po prostu na kartce z notatek, przenieść go do kodu i to jest wtedy już żaden problem.
A natomiast funkcje wbudowane są, jak widać, zabronione. W niektórych maturach już się zapis odnośnie funkcji wbudowanych pojawiał, natomiast tutaj był właśnie dużo, dużo dłuższy odnośnie tych funkcji sterujących, operatorów arytmetycznych, dodawania, odejmowania, mnożenia, dzielenia i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też to jest niezwykle ważne, żeby to umieć po prostu wszystko robić od deski do deski ręcznie, a nie tylko funkcje wbudowane. Zadanie 2.2. Podaj, ile liczb w pliku bin.txt, czyli ten plik czytany właśnie za pomocą kodu, składa się z co najwyżej dwóch bloków. Zgodnie z definicją bloku podaną po prostu wcześniej. Odpalamy nasz kod, zmieniamy nasz kod tak żeby realizował te właśnie założenia i następnie on zwraca liczbę, czyli liczymy, ile takich bloków jest, ile tych liczb jest, tak, składających się z co najwyżej dwóch bloków i udzielamy odpowiedzi koniec. Następnie 2.3. Wypisz największą z liczb zapisanych w pliku bin.txt. To jest w ogóle chyba zadanie z matury podstawowej, bo to kwestia jest tak naprawdę na maturze podstawowej już w 2012 roku, gdzie te matury podstawowe były bardzo proste, to takie zadanie dokładnie też było z matury podstawowej, jeżeli chodzi o podanie liczby największej, która jest w danym pliku tekstowym. Żaden problem. No i to były dwa zadania po 2 punkty, następnie zadanie 2.4. No i tutaj mamy znowu jakąś kwestię już bardziej trochę złożoną za jeden punkt, jeżeli chodzi o ten sam algorytm. Idziemy dalej. Zadanie 2.5. Napisz algorytm, który dla każdej binarnej liczby p zapisanej w pliku bin.txt obliczy wynik działania i tu mamy wynik działania i musimy to przeanalizować i po prostu to zrealizować. I do oceny oddajemy plik wynik 2.txt zawierający odpowiedź do zadań 2.2 i 2.3 oraz wynik 2 podłoga 5 txt zawierający odpowiedź do zadania 2.5 oraz pliki źródłowe Twoich programów o nazwach odpowiednio zadanie 2.2, zadanie 2.3 i zadanie 2.5. Więc jak widzimy, ten kod też dajemy do odpowiedzi po prostu jako nasza realizacja po prostu tego zadania, nawet jeżeli robiliśmy go na komputerze. Lecimy sobie dalej. Czyli to zadanie numer 2 było aż za 11 punktów i zadanie numer 2 było po prostu stricte, jeżeli chodzi o programowanie, algorytmiczne myślenie, więc tym samym mamy już 22% z tego zadania, z wcześniejszego 14, czyli w sumie mamy 36% już na starcie z samego programowania, jeszcze nie dotknęliśmy ani baz danych, ani Excela. Zadanie numer 3. Liczba pi. I tu kolejny mój uśmiech, bo liczba pi, też takie zadanie, dosłownie liczba pi, pojawiło się już na wielu maturach, więc tym samym też ja już wiedziałem, że tam na pewno nie będzie nic bardziej skomplikowanego. Tutaj mamy pewien matematyk zafascynowany liczbą pi, do tego stopnia zapisał jej rozwinięcie dziesiętne z dokładnością do 10 tysięcy cyfr po przecinku. Wszystkie cyfry po przecinku zapisał w pliku tekstowym pi.txt, czyli zobaczcie, znowu mamy programowanie, znowu mamy udzielić odpowiedzi, jeżeli chodzi o kod, jeżeli chodzi właśnie o o to, jak to zrealizujemy, więc tutaj po prostu mamy zadanie 3.1, mamy jakąś realizację znowu tego kodu, naszego algorytmu i udzielamy po prostu odpowiedzi dokładnie, co tam nam wyszło z tych obliczeń, co nam wyszło z pliku pi.txt. Zadanie 3.2. To tak samo znowu analizujemy algorytm, znowu zmieniamy delikatnie nasz kod i uzyskujemy jakąś odpowiedź właśnie do tego zadania. Zadanie jest za 3 punkty i zadanie 3.3. Podaj, ile wszystkich rosnąco malejących ciągów złożonych jest dokładnie z 6 kolejnych cyfr zapisanych w pliku pi.txt. To jest kolejne zadanie odnośnie ciągu w bloku liczb, które też pojawiło się na maturach podstawowych, więc tutaj bardzo proste zadanko, rosnący ciąg, robimy sobie, tak z głowy nawet mogę powiedzieć, że robimy sobie funkcję, która sprawdza, która próbuje wykluczyć ten ciąg, czyli próbuje znaleźć, gdy ten ciąg po prostu nie jest rosnąco malejący, tak samo jak tutaj mamy w zadaniu napisane i tym samym piszemy sobie funkcyjkę, używamy sobie funkcyjki dla każdych liczb i po prostu mamy gotowe odpowiedzi. Bardzo proste zadanko, zadanie 3.3, zadanie 3.4, znajdź najdłuższy ciąg z kolejnych cyfr z pliku pi.txt, znowu mamy programowanie. Więc zobaczcie, mamy zadanie 3, pierwsze zadanie już mamy za sobą. Tak pokrótce, oczywiście nie rozwiązuję teraz całości, bo to by nam zajęło dużo, dużo dłużej. Więc mamy tak, zadanie za 7 punktów, za 11 punktów, za 10 punktów, pierwsze trzy zadania. I to jest, mamy w sumie tych punktów 28, więc tym samym 28 punktów na 50, więc zobaczcie, że już ponad połowa i my w ogóle nie tknęliśmy Excela ani baz danych. Mamy zadanie 4 za 1 punkt, zadanie teoretyczne, już takiej suchej teorii, jak właśnie były to ostatnie zadania w tej maturze 2022 i wcześniejszych. Oceń poprawność podanych zdań. Zaznacz P, jeżeli zdanie jest prawdziwe oraz F, jeżeli zdanie jest fałszywe. W komunikacji między dwoma osobami A i B z wykorzystaniem szyfrowania asymetrycznego klucz prywatny osoby A stosuje się do odszyfrowania wiadomości wysyłanej do osoby A przez osobę B, uwierzytelnienia osoby B przez osobę A. No i mamy prawda, fałsz, udzielenie odpowiedzi, sucha teoria, więc z tym też nie powinien być problem. I zadanie piąte. Tu znowu zobaczyłem to, to mówię, czy to jest rozszerzenie, czy na pewno to jest rozszerzenie. Dane są liczby zapisane w systemach pozycyjnych o podstawach 3, 5 i 6. Wstaw w miejsce kropek odpowiedni znak większości, mniejszości bądź równości, tak aby wyrażenie było poprawne. No i mamy liczbę 2, 0, 1, 1 w systemie trójkowym, że jest równa 1, 3, 4 w systemie szóstkowym. I następnie musimy powiedzieć, czy liczba 1, 3, 4 w systemie piątkowym jest większa, mniejsza bądź równa 1, 3, 4 w systemie szóstkowym.
I tak samo potem mamy kolejną liczbę 2, 2, 2, 2 w systemie trójkowym i 1, 1, 1, 1 w systemie szóstkowym i musimy stawić znak większości, mniejszości za jeden punkt. Mamy 5 zadań ze sobą, kolejne 2 punkty zdobyte. Z Excela baz danych jeszcze w ogóle nie ruszyliśmy, więc co już mamy chyba 30 punktów w sumie za te pierwsze 5 zadań. Zadanie numer 6, matura 2023. Konfitury owocowe. W pliku owoce TXT zapisano informację o dostawach owoców między datą a datą, dostawy owoców, dostawy żołędzi. To wszystko po prostu już było w poprzednich maturach. I mamy tutaj przykład po prostu tych dostaw, mamy jako nagłówki, mamy na początku właśnie daty, dostawy malin, dostawy truskawek, dostawy porzeczek. Wczytujemy to, od razu mi to mówi arkusz kalkulacyjny, będzie to jak byk. Nie przeczytałem jeszcze całości, ale oczywiście to jest moje pierwsze założenie, czytam całość i dopiero analizuję, czy to jest faktycznie arkusz kalkulacyjny. Analizuję, analizuję i uwaga, proszę Państwa, do oceny oddajesz plik zawierający wykres do zadania 6.1. Jeżeli mamy wykres, to sprawa jest jasna. Jest to arkusz kalkulacyjny, robimy zadania 6.1, 6.2, czyli tutaj 6.1. Na podstawie wykonanego zestawienia utwórz wykres kolumnowy, 6.2 podaj liczbę dni, w których dostarczono jakieś tam rzeczy, zadanie 6.3 podaj ile razy w okresie od dnia do dnia produkowano konfitury poszczególnych rodzajów. Zadanie 6.4 na wyprodukowanie 1 kg konfitur dwuowocowych potrzeba 1 kg każdego owocu. Podaj ile kilogramów konfitur każdego rodzaju wyprodukowano w okresie od do. I już. Zadanie typowo, typowo, typowo arkusz kalkulacyjny. I to zadanie było za 10 punktów, więc dosyć też dużo punktowane. I zadanie numer 7, mamy typówkę, bo ja już tutaj widzę przed sobą 3 pliki tekstowe, 3 pliki tekstowe, mamy identyfikatory gracza, mamy identyfikatory gry, to już ja już tutaj na pierwszy rzut oka bazy danych, 3 pliki tekstowe, typóweczka z baz danych i musimy podać odpowiedzi na pytania 7.1, to jest zadanie za 1 punkt, podaj tytuł gry, która otrzyma najwięcej ocen. 7.2 dla każdej kategorii imprezowa podaj średnią z jej ocen z dokładnością do 2 miejsc po przecinku. 7.3 podaj liczbę graczy, którzy nie posiadają żadnej ocenionych przez siebie gier. 7.4 w ocenianiu gier planszowych i tak dalej, i tak dalej. I mamy gotowe zadanie numer 7.4. I w zadaniu 7.5 dodatkowo jeszcze mamy tabelę i jej połączenia ID gry, ID gry między tabelami gry i sklep, więc to już w ogóle na 100% upewnia, że to są bazy danych i tym samym też udzielamy odpowiedzi po prostu na pytanie. I tu jest właśnie kwestia zapisz zapytanie w języku SQL, w którym W wyniku którego uzyskamy informację. Prawdopodobnie może możemy to zrealizować za pomocą Accessa i tam sobie podejrzeć, jak wygląda ten SQL, a może trzeba to na kartce po prostu wymyśleć i napisać to w ciemno, bez sprawdzenia. Nie analizowałem tego zadania, tak w 100% nie robiłem go jeszcze, więc wam nie powiem w tym momencie, aczkolwiek to jest tyle z SQL-a, zadanie za 2 punkty. I to było zadanie za całe zadanie siódme, to jest w sumie 10, 10, 10 punktów. Więc tym samym zobaczmy, że te matury 2022 i wcześniejsze, i ta matura 2023, 2024, którą prawdopodobnie ty będziesz pisał, pisała, są bardzo podobne. Zadania są praktycznie identyczne, tak samo jak zobaczyłem w 2023 roku liczby pi, zadanie odnośnie liczb binarnych, przeliczenia z binarnego na decymalny i z ósemkowego na szóstkowy i tak dalej. Wszystko to było już wcześniej, wszystko to też przerabialiśmy wiele razy, przerabiałem z moimi uczniami wielokrotnie, w zadaniach domowych też robiliśmy wielokrotnie, więc ja jestem przekonany, że ta matura wszystkim powinna pójść dobrze. Oczywiście teraz ten czas trzeba sobie gdzieś tam podzielić, zadań było 7, ale dwa zadania były po jeden punkt, no więc czy to były trudne, długie zadania? Raczej nie, więc zadania było jedno więcej, teoretycznie wcześniej było 3, 3, a teraz było 7, ale dwa zadania za jeden punkt to jest to tak jakby nie było tych zadań praktycznie, tak? I tym samym mamy takie krótkie podsumowanie i analizę tego, jak będzie wyglądać matura w 2024 roku, a jeżeli to planujesz właśnie maturę z informatyki, planujesz studia informatyczne, zapraszam Cię do naszego przygotowania do matury z informatyki ukierunkowanego na studia informatyczne. Znajdziesz się na stronie kursmaturainformatyka.pl, więcej szczegółów i tym samym zachęcam do subskrypcji tego kanału. Tutaj będzie się pojawiało coraz więcej po prostu takich materiałów, jeżeli chodzi o właśnie przygotowanie Was do matury z informatyki. To było wideo, które nie było w pełni z realizacją tych zadań maturalnych. Te zadania też są przeanalizowane i przerobione przeze mnie właśnie w materiałach kursowych, bo tam już mamy dużo, dużo więcej czasu. No wiadomo, tutaj było 210 minut na realizację wszystkich zadań. Żeby to zrobić, też bym musiał na pewno poświęcić na pewno ponad godzinę, żeby to wszystko zrealizować, żeby to wszystko przejść, żeby te zadania czytać, odpowiedzieć, przeanalizować, upewnić się, że po prostu wszystko jest dobrze, więc nie ma takiej opcji, żeby w paręnaście minut zrobić te zadania, więc mam nadzieję, że to wideo było wartościowe, mam nadzieję, że to wideo pokazało Ci właśnie te różnice matura 2023, 2022 i wcześniejsze, że wcale ich praktycznie nie ma, poza tym, że są te matury teraz scalone. I to tak naprawdę tyle, doszedł jedna rzecz, więc tak będzie wyglądała Matura 2024, myślę, że musimy bazować w 100% na maturze 2023. Nie ma żadnych zmian formuł na nowy rok, więc myślę, że tym samym uczymy się tego, co było w poprzednich latach, aż do tych najtrudniejszych zadań maturalnych, które pojawiły się w poprzednich latach i na różnych maturach też pobocznych, typu matury testowe, matury próbne i tym samym uczymy się tak, żeby osiągnąć te nasze wymarzone 100%. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym materiale. Na razie, cześć!